Pierwszy live to zawsze największe emocje, czy tak?
Tak, powtórzyła się sytuacja z drugiej edycji naszej pierwszej, gdzie mieliśmy pięciu, nie czterech finalistów. No finalistów jako finał, od razu mówię, uważamy cztery live'y. To są finałowe odcinki. I znowu musieliśmy w pierwszym odrzucić, brzydko mówiąc, dwie, co jest dla nas podwójną raną na sercu.
Jeśli chodzi o poziom artystyczny, to jestem naprawdę wręcz zaczarowany tym, jak zaśpiewali, to nie tylko w naszych drużynach uczestnicy. Natomiast przykro jest bardzo, kiedy musisz być odpowiedzialny i za to, że ktoś musi skończyć swoją przygodę z tym programem, no i spada to na nas, no ale takie są zasady tego programu.
A który moment jest dla was najtrudniejszy? Oprócz tego, że no, musicie zdecydować tym, kto odpadnie.
Mi właśnie do głowy przed sekundą właśnie wpadła konkluzja z tego, co przez całej przygody z Voice'em do tej pory, którą mamy, że my nigdy po live'ach nie umiemy się cieszyć, bo zawsze kończymy je żegnając się.
Właśnie widzę, że macie takie smutne twarze.
No widzisz, właśnie widzę, jak Baruś odpowiadał, też zasępiony. My nie jesteśmy się w stanie tak samo cieszyć, ponieważ tracimy kogoś. Nie, my nie jesteśmy w stanie wyjść z takim samym pakietem talentu, jak weszliśmy. W sensie nie natężeniem, a pakietem, jeżeli chodzi o stan osobowy. I to jest dla nas zawsze smutne i po tym programie mamy jakąś traumę, no.
Kolejna edycja odkrywa nowe, zupełnie inne talenty. Czy to nie jest tak, że w Polsce już ludzie tylko i wyłącznie śpiewają i chcą się pokazać w The Voice of Poland?
Chwała Bogu, że ludzie chcą słuchać i tworzyć muzykę i śpiewać i no to znaczy, że jesteśmy jeszcze wrażliwi w tej pogoni. Natomiast jeśli chodzi dla samego programu, to jest znakomite, no bo nie oglądamy jakichś popłuczyn, które trzeba włożyć do formatu i udawać, że jest fajnie, tylko ja naprawdę się dzisiaj świetnie bawiłem na tych występach. Na niektórych troszkę mniej, a na niektórych wstawałem z wrażenia i biłem brawo na stojąco, no i nie tylko ja.
A propos takiej wrażliwości, to co trzeba zrobić, żeby piosenka chwyciła was za serce?
Oprócz tego, że trzeba umieć pięknie śpiewać technicznie, to chyba trzeba ją rozumieć i zaśpiewać prawdę. No. To takie troszkę zadanie aktorskie przez 3 minuty. Tak mi się wydaje.
Okej. Coś
Tak, no świadomość. Świadomość widać, że jeżeli jak ktoś maluje ze świadomością, widać nawet jak ktoś układa parkiet ze świadomością. Dlatego i śpiewanie ze świadomością tworzy no.
Dokładnie, artystą może być w każdym fachu, no.